Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne typu wybierz talię, dla singli na brak kontaktu, czy on, ona tęskni, czy on, ona, co on, ona myśli, czuje, zamierza, a także moje nowe czytanie na e, typu wybierz talię na pracę, finanse. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Ok, moi kochani, ja już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I jak zwykle będziemy działać sobie chronologicznie, zaczynając od przeszłości przez teraźniejszość, e, czyli czerwiec do najbliższej przyszłości, później to, czego nie widzicie i na końcu na podsumowanie karta rada dla Was na miesiąc czerwiec, moje drogie skorpiony. I jeszcze raz sobie przetasujemy te karty i zaczynamy. Przeszłość dla skorpiona. Przeszłość dla skorpiona. Słońce. Dwójka kielichów. Czwórka buław. Tło. Dziesięć kielichów. Teraźniejszość. Dziewiątka buław. Siódemka kielichów. Piątka buław. W tle czwórka, czwórka monet. Ok. Najbliższa przyszłość.
As mieczy, szóstka monet, paź kielichów, w tle dziesiątka buław. Hmm. Rada. I odwrócił się tutaj rycerz buław. I jeśli chodzi o tło, królowa buław, mag i piątka mieczy. Okej, dobra. <clears throat> Wie, wiecie, jeśli zaskakuje mnie bardzo ta przeszłość, bo ona jest taka pozytywna, a teraźniejszość już tutaj coś jest nie tak. Nawet możemy powiedzieć, co jest nie tak. Tak. Jeśli chodzi o przeszłość Słońce, dwójka kielichów i czwórka buław, dziesiątka kielichów w tle. Wiecie co, przeszłość trochę wygląda tak, jakbyście w, w tej przeszłości weszli w jakąś relację, która wydawała wam się spełnieniem, do pewnego stopnia spełnieniem marzeń, bo dwójka kielichów to jest wejście w relację, czwórka buław może mówić o tym, że ta relacja się nawet rozwijała, że mm, pojawiły się jakby pierwsze deklaracje, jakieś plany na przyszłość, że tutaj faktycznie wszystko szło w kierunku stabilizacji. Karta Słońca mówi o tym, że dużo szczęścia. Znaczy karta Słońca jest kartą bardzo pozytywną, natomiast ona ma taką jedną negatywną rzecz, że Słońce ma to do siebie, że w pewnym momencie zaczyna spalać, tak? Że, że gdzieś tą słabą stroną może być to, że coś, rzeczy dzieją na przykład się za szybko, tak? Że tutaj to szczęście nadchodzi nagle, rzeczy dzieją się bardzo szybko i bardzo szybko pewne rzeczy się wypalają, tak? Na przykład relacja czy też uczucie. Dlatego wszystkiego dziesiątka kielichów mówi o, o pełni spełnienia, tak? O tym, że my się czujemy bardzo dobrze, że odczuwamy tak, że, że jesteśmy w bardzo fajnym momencie życia, tak, że, że jesteśmy szczęśliwi, że dzielimy to z odpowiednią osobą. No i tutaj właściwie wszystko grało. Tak mówiąc wprost, bo ale troszeczkę dziwi mnie w tym momencie energia teraźniejszości, bo ona jest w ogóle w, na inną nutę grana. Totalnie. W tej przeszłości widać, że, że jakaś relacja się rozwijała, było szczęście, było, była radość z przebywania razem, no ale trochę chyba coś poszło nie tak. Nawet nie trochę, bo energia czerwca to jest energia y, walki o swoje. I zaraz wam w ogóle powiem, o co mi tutaj chodzi, bo, bo te karty też mówią jasno, tak? Że gdzieś w tej przeszłości y, y, widzę do pewnego stopnia taką y, delikatną naiwność do tego, że y, żyli długo i szczęśliwie, tak? Że gdzieś tutaj, skoro szło to wszystko w dobrym kierunku, gdzieś to uczucie też do pewnego stopnia, mówię do pewnego stopnia, albo takie wrażenie, było odwzajemnione, to wszystko musi się dobrze skończyć. No ale właśnie. Przechodzimy sobie do czerwca. Tutaj mamy dziewiątkę buław, siódemkę kielichów, czwórkę, przepraszam, piątkę buław i czwórkę monet w tle. Ten czerwiec, ta teraźniejszość wygląda tak, jakbyśmy po jakichś pierwszych fascynacjach, po takim mocnym początku jakiejś relacji, w tym momencie już patrzyli troszeczkę na to z innej perspektywy, bo dziewiątka buław to jest energia, w której my troszeczkę odsuwamy się od danej sytuacji, tak? Nie patrzymy już swoimi oczami, takimi będąc w danym miejscu, będąc w danej relacji, tylko staramy się odsunąć i popatrzeć trochę z innej perspektywy. Gdzieś zobaczyć um, pewne rzeczy, tak jakbyśmy byli tylko obserwatorem, tak? Może, często też to może mówić o tym, że ktoś z naszych na przykład najbliższych albo ktoś z naszego otoczenia, patrząc na naszą sytuację ze swojej perspektywy, widzi ją totalnie inaczej i zaczyna nam pewne właśnie te różnice uświadamiać. Dodatkowo mamy tutaj siódemkę kielichów, która mówi o wielości możliwości, o tym, że zaczynamy patrzeć in, przez inny pryzmat, tak? Zaczynamy rozglądać się w innych kierunkach ze względu na to, że może na przykład w teraźniejszości albo coś już w przeszłości się skończyło, albo w tym momencie się kończy, albo my nawet w tym momencie już zaczynamy w jakimś temacie pewnych swoich praw się domagać. Zresztą zaraz Wam powiem dlaczego, bo te dwa, dwie pozostałe karty bardzo mocno tutaj doprecyzowują tą sytuację. Albo właśnie szukamy różnych sposobów na to, żeby albo wyjść jak najlepiej z tej relacji, albo nawet walczyć o swoje, bo troszeczkę widzę to tak, jakby to była jakaś relacja, w której Gdzieś już nastąpiła do pewnego stopnia stabilizacja, coś poszło nie tak, jest rozstanie i w tym momencie jest walka o to, żeby ktoś tutaj no generalnie nie zabrał nam tego, co nasze. To tak jakby trochę wygląda to jak walka albo o majątek, albo o dzieci, albo o jakieś wspólne, wspólne rzeczy, nie? Trochę tak to wygląda, bo mamy tak, siódemka kielichów to jest właśnie to różne możliwości, różne tutaj sposoby na to, żeby w, razem z piątką buław walczyć o coś, tak? Różne sposoby ku temu, żeby coś tutaj dla siebie uzyskać, a w tle tego wszystkiego jest czwórka monet, która mówi o tym, że zabezpieczamy siebie, zabezpieczamy swoje mienie, zabezpieczamy swoje interesy. To jest takie, to jest moje i ja ci tego nie pozwolę odebrać, bo, bo takie wibracje właśnie, tak, taką energię ma ta czwórka, czwórka monet, że ktoś tutaj, nie wiem czy widzicie, siedzi na skrzyni złota, tak, gdzieś tutaj butem to trzyma i jak ktoś tutaj podejdzie, to prawdopodobnie tę skrzynię zamknie. Te trzy monety są pod tą osobą, widać, że ta osoba je pilnuje i tą, tą czwartą monetę właśnie trzyma w dłoni. Um, I to jest właśnie walka o swój interes, więc może być tak, że w tym momencie albo walczycie z jakimś byłym partnerem o y, jakieś swoje prawa, albo o jakieś właśnie dobra. Y, I tutaj szukacie sposobów na to, żeby tak naprawdę zwyciężyć, bo y, siódemka właśnie kielichów w połączeniu z kartą piątki buław, czyli kartą walki o coś, kartą walki o tutaj o, tak naprawdę o, często mówi, może mówić o swoją rację, często może mówić o tym, że walczymy o konkretne rzeczy i właśnie w tej siódemce kielichów jest, jest to energia, która mówi o tym, że tutaj szukamy odpowiedniego sposobu, wybieramy z tych kielichów, z tych wielości możliwości, jak tutaj pewne rzeczy rozwiązać, tak? W tle tego wszystkiego właśnie może być ta dziewiątka też buław jako energia, po pierwsze popatrzenia z innej perspektywy dzięki komuś na daną sytuację, albo też może ktoś tutaj nam podpowiadać, jak rozwiązać pewne trudne dla nas tematy, po to, żebyśmy w tle tego wszystkiego, czyli w tej czwórce pentakli, w czwórce monet zabezpieczyli siebie, tak żeby zabezpieczyli własne interesy i wygrali tak naprawdę sprawy takie, powiedziałbym, że problematyczne sprawy, takie konfliktowe z kimś. Hmm. No takie trudne energie, szczerze powiedziawszy, dla Was, skorpiony, na ten miesiąc. No i przejdźmy sobie do najbliższej przyszłości, a tutaj mamy asa, asa mieczy, szóstkę monet, pazia kielichów i dziesiątkę buław. Wygląda na to, że tematy, które, w które teraz walczycie, tak, bo może to być walka z waszym jakimś byłym partnerem o coś, Po pierwsze, dzięki w asie mieczy, dzięki logice, dzięki dobremu, takiemu naprawdę przemyślanemu działaniu i dzięki też jakiejś szczerości, może udać Wam się rozwiązać tę sprawę na swoją korzyść, tym bardziej, że obok mamy tą szóstkę monet. Ale to też jest energia odcięcia, tak? Wygranie pewnych tematów i zostawienie tego na boku. Szóstka monet natomiast mówi o karcie, po pierwsze jest to karta prezentu, a po drugie jest to karta wyrównań, tak? Wygranych spraw, szczególnie związanych z kwestiami materialnymi. No a paź kielichów może mówić o tym, że po pierwsze czujecie się bardzo dobrze w tej sytuacji, zaczniecie siebie też darzyć takim większym szacunkiem, ale też może mówić o tym, że pojawi się tutaj jakieś nieoczekiwane wyznanie, nieoczekiwane wyznanie, przepraszam. Um, może to mówić o tym, że ktoś wam tutaj pomaga w tej sytuacji i że się okaże później po czasie, że ta osoba nie robi tego bez przyczyny. Może tutaj um, jakimś większym uczuciem wa- was darzy, tak? Jeżeli to będzie przyjaciółka, to może po prostu wam powiedzieć, że po prostu bardzo wam na, jak, jak uda wam się już pewną sytuację tutaj wygrać, bardzo wam tej osobie na was zależy, tak? Natomiast może być to sytuacja, że ten inna osoba pomagająca, na przykład jeżeli to wy jesteście kobietą, a to będzie mężczyzna, może się okazać, że po prostu pomaga wam z takiej większej sympatii dla was, dla was, więc no taka fajna energia w tym wszystkim. Natomiast w tle tego wszystkiego jest dziesiątka buław, czyli nawet jeżeli coś tutaj wam się uda wygrać, zresztą tu w tle tego wszystkiego jest potwierdzenie tego, uda wygrać, to bardzo dużo was to będzie kosztowało. Będziecie po prostu zmęczeni już batalią o coś, może też jakieś sprawy między wami a kimś, z kim wcześniej byłyście, bardzo długo się ciągną, może walczycie o jakby o zabezpieczenie swoich interesów, czy, czy o jakieś sprawy majątkowe i to się ciągnie, ciągnie, ciągnie i w tej dziesiątce buław bardzo was to po prostu obciąży fizycznie i psychicznie. W pewnym momencie będziecie mieli tego dość. Natomiast myślę, że rozwiązanie przyjdzie w odpowiednim dla was momencie, w którym już będziecie chcieli nawet się może poddać, natomiast wtedy uda się to załatwić. Bo tak jak mówię, te karty, ta, ten as mieczy w połączeniu z szóstką monet mówi o tym, że po prostu rozwiązanie i odcięcie przyjdzie dla was w odpowiednim momencie, ale też da tutaj to, czego, o co walczyłyście, także ta sprawa będzie dla was wygrana. I przejdźmy sobie do tła tej całej sytuacji. Królowa buław, karta maga, I e, piątka mieczy. Te karty mówią o tym, że w tle tego wszystkiego dzięki swojej sile takiej wewnętrznej, że bardzo też jakaś sytuacja będzie wymagała od Was siły, asertywności, bardzo zde- dużego zdecydowania, pewności siebie, bo taka jest właśnie Królowa Buław. Taka nie wasza trochę, powiedziałbym, energia, ale skorpiony ma, mają to do siebie, że jeśli chodzi o walkę o swoje, to potrafią być naprawdę bardzo zawzięte. Więc tutaj będziecie w energii Królowej Buław. Karta Maga może mówić właśnie o tej drugiej osobie manipulującej, o tej, która próbowała jakby pewne na przykład fakty przeinaczyć po to, żeby ugrać swoje. No i piątka mieczy jest kartą, w której wygrywamy całą batalię, wygrywamy jakąś bitwę, natomiast później po tym wszystkim zdajemy sobie sprawę, ile nas to tak naprawdę kosztowało, dlatego że nie wiem, czy widzicie tutaj, jest sytuacja, w której mamy te pięć mieczy, tutaj jest, powiedziałbym, że no, są jakieś szczątki, nawet są pieniążki tu pokazane, a wokół jest wąż. Więc zresztą on fajnie tutaj pasuje do karty tego maga, bo mag ma taką trochę wężową naturę, także pokazuje inną rzeczywistość na zewnątrz, a tak naprawdę jak się przyjrzymy jakiejś sprawie, to jest totalnie inaczej. Czyli na przykład potrafi bardzo, w bardzo fajny sposób manipulować osobami wokół, tak? Czyli na przykład na zewnątrz, jeżeli na przykład jesteśmy w relacji z magiem, pokazuje taką naturę dobrą, taką otwartość na ludzi, taką przyjacielską część swojej natury. Natomiast jeśli chodzi na przykład o relacje, czy o, o to, jaki jest w domu, jest totalnie inną osobą, tak? Ale tak do, do perfekcji opanowuje taką sztukę P R-u, tak? Tworzenia innej aury wokół siebie, jeżeli jest wokół ludzi na zewnątrz, a inną, jeśli chodzi na przykład o bliskich. Więc tutaj w tle tego wszystkiego może być sytuacja, w której po prostu wy dzięki swojemu zdecydowaniu, asertywności wygracie jakąś e, trudną dla was sytuację, natomiast mag będzie próbował tak czy inaczej wam do końca szkodzić i ta karta węża po prostu, przepraszam, ta postać węża tutaj w tej karcie piątki mieczy bardzo fajnie pasuje, tak, bo pokazuje czyjąś tu taką naturę fałszywą, tak. Wąż się kojarzy z fałszywością, z, z osobą taką jadowitą, taką no generalnie po której można się wszystkiego spodziewać i jakby to bardzo fajnie się łączy z, z tą kartą maga, więc myślę, że w tle tego wszystkiego jest jak, jakieś wasze zwycięstwo, ale okupione bardzo dużą, dużym poświęceniem, bardzo dużą siłą, bardzo dużymi też trudnymi, bardzo dużą ilością też takich trudnych chwil, tak, w których no niestety, ale często <clears throat> bardzo dużo niestety dla wygrania jakiejś sprawy musimy po prostu poświęcić. W związku z tym Kiedy nadchodzi jakby podsumowanie, nawet jeżeli coś wygrywamy, to okazuje się, że dopiero wtedy widzimy, jak długo to trwało, jak dużo nas to kosztowało, jak dużo trzeba było właśnie tego czasu i poświęcenia po to, żeby udowodnić często swoje racje. Tym bardziej, że ktoś tutaj ma pewne, może mieć pewne talenty do przeinaczania różnych faktów, do manipulowania osobami, sytuacjami, po to, żeby pokazać rzeczywistość w totalnie inny sposób niż, niż było to faktycznie, więc no tutaj są energie takiej osoby, która nauczyła się w jakiś sposób no niezbyt, w sposób niezbyt prawdziwy tu przedstawiać rzeczywistość po to, żeby coś dzięki temu ugrać. Ok, jeśli chodzi o radę, rycerz buław. Rycerz buław jest energią działania, jest energią zdecydowania, um, więc w tym wszystkim będziecie potrzebować na pewno po to, żeby doprowadzić sprawę do końca, bardzo dużo odwagi i bardzo dużo zdecydowania i bardzo dużo siły, bo, bo o tym mówi e, rycerz buław. Mówi o tym, żeby pomimo często e, przeciwności, z takim zdecydowaniem po prostu przejść do przodu, e, wiedząc, że na końcu czeka wynagrodzenie, czeka cel. E, no i rycerz buław właśnie ma taką bardzo dużą siłę przebicia. Jest to energia ognia, tak? Jest to energia takiego dużego zdecydowania. No, ogień jako, jako żywioł, no, jeńców nie bierze, tak? Więc e, trzeba po prostu dużo odwagi po to, żeby móc doprowadzić jakieś trudne dla Was tematy do, finalnie do Waszego e, pozytywnego zakończenia. Natomiast tak jak mówię, mówię całość ta, tego czytania no, jest trudna, tak? Jest trudna, mówi o tym, że dzięki odwadze, dzięki zdecydowaniu trzeba będzie po prostu walczyć o jakieś pozytywne zakończenie i o to, żeby pewne sprawy doprowadzić do końca z pozytywnym dla Was wynikiem, więc jako rada nie poddawać się, wierzyć w słuszność swoich racji. Okej. Moje kochane skorpiony, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.